Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I z przytupem można powiedzieć, zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera, bo już jest słuchaczka na linii. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
No dzień dobry, witam serdecznie.
Cóż to jest za problem, cóż to za temat?
Proszę pana, jest to temat parkingu przy ratuszu w Lubinie, a dokładnie zakazu wjazdu dla osób pracujących wokół i dla klientów oraz no jest oczywiście czasowe pozwolenie dla dostawców, ale no to jest to takie dosyć małe czasowe pozwolenie dwugodzinne i to jest ten taki główny problem.
Mhm.
Problem jest wynajęcia lokalu w rynku, ponieważ w związku z tym, że nie można zaparkować, więc najemcy rezygnują z najmu.
Mhm.
Tak to wygląda.
Dobrze, to tutaj w takim razie postaramy się ten temat przekazać naszej koleżance Iwonie Mierzwiak, której niestety aktualnie z nami nie ma, bo jest w terenie.
Tak.
Natomiast jest zanotowane to wszystko i będziemy się dowiadywać, o co w tym wszystkim chodzi. Dobrze?
Dobrze, a ja jeszcze mam jedną taką sprawę.
Tak, słuchamy.
Chodzi o te słupki elektroniczne, które właśnie blokują dostęp wjazdu.
Mhm.
One są nagminnie, że tak powiem, dewastowane i nagminnie wymieniane. No też uważam, że to jest sprawa do poruszenia, ponieważ to pewnie jest droga inwestycja, a niepotrzebna uważam i że tak powiem, robi straty w budżecie samorządowym.
A jakie pani proponuje rozwiązanie w tym miejscu?
Dobrze.
To znaczy, wie pan co, sam znak wystarczy, wydaje mi się, tak? Powinni się, że tak powiem, mieszkańcy stosować do obowiązujących znaków i to by było wystarczające.
No dobrze, to mamy to zanotowane, przekażemy naszej redakcyjnej koleżance Iwonie Mierzwiak i będziemy pytać u odpowiednich władz, czy w tej kwestii, o którą pani poruszyła, da się coś poprawić. Bardzo dziękujemy.
Dobrze, dziękuję bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam.
Do usłyszenia, pozdrawiamy.
Do usłyszenia. Pozdrawiamy.
No a w studiu od samego początku dzisiejszego tematu dla reportera jest Kasia Prałatidzik, jest Leszek Wspaniały i czekamy na wasze telefony pod numerem 726 114 114.
Bartosz Skupiński.
A Bartek tu wspomniał, że Iwona Mierzwiak jest w terenie i tak też jest, bowiem szykuję dla was kolejne informacje do wiadomości lokalnych Radia Elka Zagłębia Miedziowego, a także na portal regionu miedziowe.pl. Wczoraj słuchacz dopytywał i potem kolejny to potwierdzał, że oświetlenie na klatkach schodowych chociażby na Alei Wolności czy na Armii Krajowej, dlaczego jest wzbudzane poprzez ruch w ciągu dnia. Otóż okazuje się, że mamy odpowiedź ze spółdzielni i brzmi ona mianowicie tak. Spółdzielnia jako zarządca budynków musi postępować zgodnie z przepisami prawa, które mówią o tym, iż oświetlenie na klatkach schodowych musi mieć 150 luksów. Czasem w pochmurny dzień, a takie były w weekend, natężenie światła słonecznego nie było wystarczające i wtedy włącza się oświetlenie na klatkach. I tu czytamy dalej w odpowiedzi spółdzielni mieszkaniowej. Zużycie prądu w tych miejscach jest niewielkie, ponieważ zastosowane jest oświetlenie typu LED, które pobiera znacznie mniej energii przy zapewnianiu odpowiedniego komfortu użytkowania, ale jak podkreślają w spółdzielni, oczywiście sygnały ze strony mieszkańców są na bieżąco sprawdzane przez pracowników spółdzielni. Taka odpowiedź, nie wiem, czy satysfakcjonuje naszych słuchaczy, słuchacza głównie tego z Alei Wolności, który do nas dzwonił, no ale taką otrzymaliśmy.
No to gorzej, jak klatka na przykład w ogóle nie ma tych oświetlenia.
Oświetlenia. A tutaj faktycznie jak ktoś na parę sekund zaświeca w te, że tak powiem, mniej nasłoneczne dni, to chyba faktycznie nie ma to wpływu na jakieś wyższe rachunki, tym bardziej, że tak jak tutaj tłumaczą w spółdzielni, jest to oświetlenie LEDowe.
Natomiast faktycznie może być tak, że któryś z słuchaczy stwierdził, że to może pobierać dodatkowe pieniążki, a w dzisiejszych czasach, gdy inflacja szaleje.
Złotówkę trzeba oglądać z paru stron.
Tak, i to nawet po 5 razy. 726 114 114, pod tym numerem czekamy. Gdyby ktoś jeszcze miał dla nas jakiś temat, mieliśmy już temat z Lubina, a w sumie nawet dwa tematy z Lubina. Czy pojawią się kolejne, no to wszystko zależy tylko od naszych słuchaczy, którzy zapewne już przed radioodbiornikami czekają na kolejne telefony, tak jak i my w radiowym studiu czekamy na kolejne telefony od osób, które mają jakiś temat przy wtorku, 9 dniu maja.
No jest.
O, już się doczekaliśmy.
No to proszę.
Wywołałeś.
Dzień dobry, witamy, słuchamy.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Tak, słuchamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię z Lubina i właśnie...
Jakby pani ściszyła radioodbiornik, to szybciej.
Tak, już, właśnie słyszę. Jestem mieszkanką Lubina na osiedlu Przylesie i wczoraj szłam przez przejście podziemne pod ulicą Komisji Edukacji Narodowej się znajduje i tego przejścia nikt nie sprzątał, nie wiem od kiedy.
Mhm.
Jest brudno, zaśmiecone, strach tamtędy iść. Bardzo proszę o interwencję.
No to chyba to już
Dobrze, zainterweniujemy, przekażemy naszej reporterce i poprosimy o to, żeby tam sytuację estetyczno-higieniczną poprawić.
bardzo dziękujemy za ten telefon.
Oczywiście, że tak. Dziękuję, życzę miłego dnia.
Również i aby jak najszybciej to przejście i ten bałagan w przejściu został posprzątany.
Również do usłyszenia.
Trzeba w to mocno wierzyć i trzymać kciuki, choć to nie są zawsze takie sprawy proste, jakby nam się wydawało.
Tak.
Teoretycznie tak, ale <laughs> może się okazać, że nie.
Może się okazać, że nie.
Dokładnie. Tak jak Bartku wczoraj bardzo ci dziękuję za pomoc, za zdjęcia świeżutkie, takie w słoneczku, zdjęcia schodów.
To dzisiaj były świeżutkie, takie cieplutkie, jeszcze ze wschodem słońca. Poczekaj, bo teraz zdjęcie.
<laughs> Telefon.
Zdjęcie. Teraz telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
A dzień dobry. Słyszałam przed chwilą panią z Lubina, też jestem z Lubina. To, że tam jest brudne przejście podziemne, to jest mało powiedziane. Tam jest wszystko. Nawet porozbijane butelki. To jest coś okropnego. Ja nie wiem, czy naprawdę to jest długi, długi, długi czas. Także to jest istne śmietnisko, przejście podziemne.
Mhm. No nie są to doskonałe informacje z tego, co pani tutaj przekazała, także.
Dokładnie. Proszę, proszę to nagłośnić, bo niedobrze się robi, żeby móc tamtędy przejść.
Mhm, dobrze, no to mamy w takim razie potwierdzone.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Potwierdzone zgłoszenie raz jeszcze od naszej słuchaczki drugiej. No to będziemy się zajmować przejściem przy Komisji Edukacji Narodowej, a teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy, proszę opowiadać.
Ja taki ciąg dalszy do tego oświetlenia na klatkach schodowych,
Mhm.
Tak, słuchamy.
to jest jeszcze ciekawszy myk, że nie, że można że światło się zaświeca nawet wtedy, gdy się chodzi w mieszkaniu przy drzwiach. I w spółdzielni powiedzieli, że nie ma innej możliwości inaczej ustawienia światła.
Czyli że jak? Że jak pan sobie chodzi, na przykład idzie sobie pan do drzwi wejściowych
W mieszkaniu.
Tak.
i zagląda przez Judasza, to się
Tak, proszę zadzwonić do spółdzielni i się o to dopytać, bo ja pytałem na zebraniu naszej nieruchomości i tak jest.
Mhm.
Powiedzieli, że nie ma innej możliwości, że wystarczy, że mieszkańcy chodzą w mieszkaniu, zbliżą się do drzwi, to światło na korytarzu się zaświeca, bo to wielokrotnie w bloku naprzeciwko widziałem, że się światło zapala i kolegi pytałem, no co wy się nakręcicie po tych korytarzach?
Mhm.
I on mówi, że nie, że wystarczy, że przy drzwiach się kręcą i światło na korytarzu się zaświeca. Proszę zapytać spółdzielni, to to potwierdzą. I twierdzą, że nie ma innej możliwości, że to musi tak być.
Aha, dobra, to mamy w takim razie zanotowane.
Taka mocna czujka?
Dobra, dziękuję bardzo. Do
Dziękujemy,
Dziękujemy, do usłyszenia.
widzenia.
pozdrawiamy. No to człowiek podchodzi tylko do Judasza, żeby sprawdzić, czy się świeci jak w lodówce.
Ale to pewnie dlatego, żeby dobrze widzieć, kto jest za drzwiami.
No, dokładnie, to ja to w pełni to rozumiem.
No może. No ale to jak ktoś będzie za drzwiami, to i tak się zapali.
Bo jak będzie ciemno, no teoretycznie tak, ale jeśli dłużej postoi, odczekasz się, zgaśnie, zgaśnie i dopiero zadzwoni?
Ale jak jest jasno, to jest jeszcze jaśniej.
Teoria spiskowa. No tak. Dobrze. 726 114 114. Czekamy na kolejne telefony. No ciekawe nam się robi. Lubin już dzwonił, Głogów już dzwonił. Teraz kto zadzwoni? Dzień dobry, witamy.
Zobacz. Dzień dobry.
Słuchamy.
Halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Tak, słuchamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię jeszcze raz w tej Alei Wolności w sprawie tego oświetlenia.
Tak, słuchamy pana.
To, co zostało tam wytłumaczone przez kierownika, że zapala się światło, że tak powiem, w dni pochmurne, to nie jest prawdą. Bo można naprawdę z rana około 9, 10, nawet w tej chwili podjedzie pan do klatki, nawet 20, można to zobaczyć, że światła się uruchamiają. I to już znowu, jak żeby było śmiesznie, znowu tylko i wyłącznie tam, gdzie są okna. I tak kolejna rzecz, przed chwilą pan dzwonił odnośnie tego, że zapalają się światła, jak się w mieszkaniu jest. To jest fakt. Ja nie muszę podchodzić do Judasza, nie muszę podchodzić do samych drzwi, światło się zapala na klatce.
Aha, no to może jest jakaś...
Poinformowano mnie w ten sposób, że mam za cienkie drzwi.
O!
To ja nie wiem, jakie mam mieć drzwi w końcu.
Coraz nowsze wątki w tej sytuacji są, widzę.
To coraz ciekawiej się robi, coraz ciekawiej się robi. Dobrze, to w takim...
I naprawdę to jest w tej klatce, to byłem dzisiaj zaskoczony, że dzisiaj światła zginęły, znaczy zgasły te odnośnie numerów. Natomiast na klatce dzisiaj była bardzo ładna pogoda z rana, tak?
Cały czas
No tak.
Słońce bardzo ładnie świeciło, a światła na półpiętrach dalej się zapalały.
jest wyłącznie słońce.
O godzinie 7:30.
No, czyli te 150 lumenów, o których dostaliśmy informację, to jednak tak trochę przesadzone. No dobrze.
Dobra, tylko że jedna rzecz. Jeżeli na klatce przy drzwiach tych nie zapalają się, a na półpiętrze, gdzie są dwa okna, zapala się z rana, no to coś jest tutaj chyba nie tak.
Mhm. No, możliwe faktycznie, że jest jakaś większa awaria. To w takim razie dopytamy.
Znaczy awaria, tam są, z tego co wiem, jest kilka możliwości ustawienia. Widocznie do tej pory nikt jeszcze nie podjechał, żeby to zrobić.
A może też tak się zdarzy.
Ale to naprawdę, to nie jest tylko tak jak wytłumaczono w pochmurne dni, to jest też w bardzo słoneczne dni.
No to my w takim razie raz jeszcze dopytamy, jak to jest?
Znaczy dopytywać nie będziemy, po prostu przekażemy pana sugestie i poprosimy, żeby, nie wiem, czy tam ktoś to wyregulował.
Żeby ktoś to wyregulował.
No ale to mówię, to nawet widać często patrząc się z, nie wiem, z okna z mieszkania, w blokach naprzeciwko, nikt nie wychodzi z klatki, a światła się zapalają na klatce, czyli tak jak ten pan powiedział, one się zapalają w momencie, gdy się porusza człowiek w mieszkaniu.
Mhm.
Ja nie muszę iść do samych drzwi, idąc do toalety, do łazienki, zapalają się dosłownie drzwi i widać, bo to widać, Judasz się zaczyna, no, zwłaszcza w nocy.
Mhm. No tak.
I jak pan mówi, że bardzo niskie jest zużycie prądu, bo są światła LEDowe, ale tak summa summarum każdego dnia ile to jest, przelicznik jaki coś i oni żądają od nas, żebyśmy my oszczędzali, a tak naprawdę sami zrobili coś, bo to zostało zrobione te oświetlenie LEDowe w ubiegłym roku. I od tamtej pory są problemy. Wcześniej było światło, zapalał człowiek światło, wchodził na klatkę. Wystarczyło tylko wymienić żarówki na LEDowe i problem byłby z głowy.
No dobrze, no to w takim razie się będziemy tutaj informować, będziemy spółdzielnie o tym przykładzie.
Dobra. Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy.
Już od razu, natychmiast. Ja już.
Ja się bardzo cieszę, że ja mam w klatce, trzeba kliknąć.
A ja nie mam klatki.
To ci zazdroszczam.
No dobrze. 726 114 114, już ktoś korzysta.
Kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Z tymi światłami to jest prawda, bo właśnie tak słucham, na Piastowie to samo się dzieje.
O, no proszę.
Na Piastowie jest to samo, tak jak pan mówił, że podejdę do Judasza i już się światło zapala. I w piwnicach to samo się zapala, bo wracam o różnych porach z pracy, to na przykład o pierwszej w nocy wracam i też w piwnicy się pali, na klatce się całej świeci, zapala się, znika.
A to ja przepraszam, że tak wtrącę się w zdanie. To państwo w piwnicy też mają na czujkę światło?
Też jest na czujkę, też jest na czujkę.
No to już jest XXI wiek.
No, na Matejki też tak jest.
Normalnie szok. Ja też tak chcę.
Też są na czujkę, właśnie wszędzie są na czujkę już pozakładane.
Mhm. No dobrze, no to w takim wypadku trzeba będzie poinformować spółdzielnię, żeby posprawdzała wiele innych miejsc.
No właśnie, co się dzieje z tym?
No dobra, to mamy kolejne zgłoszenie. Bardzo dziękujemy.
Proszę bardzo, do usłyszenia.
Dziękujemy, dziękujemy, do usłyszenia. Dziękujemy za zgłoszenie do nas, do tematu dla reportera, ale myślę, że też bezpośrednio w administracjach tego typu sytuacje warto zgłaszać, bo idziemy, mówimy konkretny adres, konkretny problem i oni wiedzą, co z tym fantem zrobić.
Teraz konkretny telefon kolejny pewnie. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja też w sprawie tych świateł, tego oświetlenia, tych klatek schodowych, że się nie trzeba zbliżyć do tego złodzieja czy Judasza i się światło zaświeca na klatce.
Mhm.
Ktoś spółdzielnie w maliny spuścił i teraz my za wszystko musimy płacić, gdzie oszczędności, gdzie ten.
Tak, a proszę powiedzieć, jakie osiedle tym razem?
Kopernik, ulica Neptuna.
Okej, no to mamy tak. Dobrze. Bardzo dziękujemy za kolejne zgłoszenie.
No, dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Pozdrawiamy.
Teraz już nie o ulicę chodzi, tylko ciekawa jestem, czy w innych miejscowościach naszego regionu też są tego typu problemy.
No właśnie, bo może też ktoś z Lubina zaobserwował podobny przykład, albo z Polkowic na przykład.
Może tam też są takie systemy.
Tudzież, nie wiem, Ścinawa może, albo jeszcze jakaś inna miejscowość. To dajcie też znać, jak macie taki problem. 726 114 114, my tu czekamy właśnie na telefony. No, często z problemami.
A może tam są inne rozwiązania w przypadku takich świateł, które są na czujnik ruchu.
Miało to człowiekowi udogodnić,
No bo nie ukrywajmy, to jest bardzo wygodne, a jeszcze jak przyszła pandemia i wszyscy zwracaliśmy uwagę na to, żeby takich wspólnych części nie dotykać, to to było naprawdę ekstra.
nie dotykać. No.
Albo z siatkami ktoś przychodzi i jak ma włączyć sobie sam to światło?
Pojemniki z tymi dozownikami też były ekstra do czasu, a pojemniki zostały bez dozowników.
Też były takie telefony, <laughs> że znikały płyny, pamiętacie?
A, też, okej, no.
Zniknięte płyny.
No tak. Dobrze, drodzy słuchacze.
Z tymi włącznikami światła to też było tak w dawnych czasach, że nie zawsze były w sposób właściwy użytkowane. Ba, wręcz były po prostu dewastowane. A dzisiaj jak nie ma, po prostu <laughs> niektórzy brali do domu.
Niektórzy do domu brali.
<laughs> A wchodzisz na klatkę, ci się zaświeca, no tylko dlaczego w dzień? Ale no cóż, Przekazuję już kolejne sugestie naszych słuchaczy do spółdzielni. Zobaczymy, co oni na to.
Czyli mamy w takim razie zanotowane. Bardzo dziękujemy za telefony. Teraz zrobimy króciutką przerwę reklamową i zaraz po niej oczywiście wracamy z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. No to wracamy z dzisiejszym tematem dla reportera. 9:32 na zegarku i jeszcze przez najbliższe 13 minut jesteśmy do waszej dyspozycji w temacie dla reportera do 9:45. Kasia, Leszek i ja czekamy na telefony.
13 minut wcale nie pechowe, bo dzisiaj nie piątek. Natomiast do 12 maja do godziny 20 fani szczypiornistek Zagłębia Lubin mogą się jeszcze zapisywać na zorganizowany wyjazd na finał Orlen Pucharu Polski. Oto trofeum w hali w Gnieźnie piłkarki ręczne z Lubina powalczą z Eurobudem JKS-em Jarosław. Samo spotkanie w sobotę 20 maja o godzinie 15. Natomiast jak wspominałem, tylko jeszcze do 12 maja trwają zapisy. Zapisy zgłoszenia w punkcie ochrony hali Regionalnego Centrum Sportowego. 100 zł to koszt przejazdu, a także zakupu biletu, a potem z trybun będzie można dopingować Zagłębie do tego, aby zdobyło drugie w tym sezonie trofeum, bo pierwsze już sobie zapewniło parę kolejek temu, czyli obronę trzeci rok z rzędu tytułu Mistrza Polski, a do Gniezna nie jest daleko, koszt niewielki, można się wybrać i dopingować drużynę Zagłębia w tymże właśnie spotkaniu. Zapraszamy i zachęcamy. Szczegóły w moim artykule na miedziowe.pl. Zerknijcie sobie, w jaki sposób można wybrać się zorganizowaną grupą na finał Orlen Pucharu Polski szczypiornistek.
O zorganizowanej grupie też widzę, że pisałeś udana majówka na dwóch kółkach.
Oj tak, zdecydowanie był to <laughs> pracowity weekend dla kolarzy TC Chrobry Skot Głogów. Startowali w kilku wyścigach, kilku kryteriach, bardzo dobrze się zaprezentowali, a jak konkretnie poszło i kolarzom, i kolarzom w wersji żeńskiej, czyli dziewczynom na rowerach, no to możecie przeczytać, jak im bardzo dobrze poszło, bo to były naprawdę czołowe lokaty. Bardzo nas cieszy taka dobra postawa na początku sezonu i miejmy nadzieję, że tą wysoką formę podopieczni głogowskich trenerów utrzymają w dalszym ciągu. A widzieliście ciekawą galerię zdjęć Maćka Iżyckiego?
O której mówisz?
Z pierwszego głogowskiego spotkania przedszkolaków?
Spotkania teatralnego przedszkolaków?
Właśnie oglądam.
Tak.
Niesamowite to jest.
W ogóle przede wszystkim chciałem zauważyć, że niesamowite są te dzieci, że tak bez żadnej krępacji po prostu na tej scenie, wiesz, jakby w domu.
Bo to
Ale jakie stroje kapitalne,
Tak, stroje
stroje są
ja nie mogę.
też.
po prostu pierwsza klasa.
Kolorowe takie, no i jakość zdjęć Maćka Iżyckiego tradycyjnie top of the top, tak więc no naprawdę jest co podziwiać i pooglądać tutaj.
Także polecamy sobie zajrzeć na miedziowe.pl, jak mali aktorzy opanowali scenę. No to, drodzy słuchacze, teraz wy możecie opanować naszą linię telefoniczną.
Czy ty...
O właśnie, zapraszamy 726 114 114, bo my dalej czekamy na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Tak. Pierwsza część była bardzo obfita w telefony. Jak będzie wyglądała druga część? Na chwilę obecną bez telefonu.
A w galerii zdjęć od Iwony Mierzwiak w artykule Dzień z piłkarskim Zagłębiem możecie zobaczyć Zwiedzali stadion, nie tylko stadion Zagłębia, mieli okazję pobyć na nim znacznie dłużej. Uczestniczyli w konkurencjach sportowych, zorganizowano dla nich gry i zabawy. Około 200 podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej z Lubina, Polkowic i Ścinawy odwiedziło specjalnie z okazji obchodzonego Dnia Godności Osób Niepełnosprawnych. O tym za chwileczkę, bo mamy telefon.
Tak jest. Dzień dobry, witamy, słuchamy.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Ja znowuż a propos tego światła. Śmiać mi się chce, że mechanicy, którzy od tego prądu są od ustawienia tych świateł, w jednych klatkach się non-stop świeci, a u nas odwrotnie. Na przykład idę wieczorem po schodach i nie dojdę do pół schodów, a już światła nie ma, jest ciemno, więc dobrze, że są poręcze, mogę się trzymać i się nie wywrócę.
A gdzie tak jest?
Na Królowej Jadwigi 23.
No proszę bardzo.
No to mamy.
Po prostu oni źle ustawiają te światła, ci mechanicy. Po prostu. I niech głupot ludziom nie wciskają, że pogoda, że sio, że bździo. Na światło działają na zewnątrz, a w środku przecież cały czas jest taka aura, że one powinny działać wtedy, kiedy człowiek idzie, a nie, że tak jak oni sobie ustawiają, prawda?
Tak jest, tak jest, tak jak
Właściwie to tak.
Ja się cieszę, że są poręcze, bo inaczej to bym się wywróciła, a jestem starszą osobą.
nasza słuchaczka to przekazała.
<laughs>
Najważniejsze, żeby to doprowadzili do porządku, także bardzo dziękujemy również za ten telefon.
Oczywiście to tylko od mechaników, to są elektronika, nowoczesność teraz taka właśnie, że jak się ustawi, tak to działa.
Mhm. Tak jest, także bardzo dziękujemy.
Jednak na przyciski to było mądrzejsze niż te niby wielkie oszczędności, a wychodzi inaczej, jak zwykle.
Mhm. Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Również dziękuję, miłego dnia.
Dziękujemy.
Miłego dnia.
Pozdrawiamy.
Tak jest.
Lubimy takie uśmiechnięte słuchaczki.
Tak.
Tak, a przy okazji, jak się okazało, na świetle to trzeba się znać.
Dzwoni z problemem, ale się uśmiecha.
No tak.
To może fizyków trzeba zatrudnić. Oni się znają na świetle. Kiedy fizyka na maturze?
Na dniach pewnie.
No i to trzeba by było <laughs> sprawdzić rozpiskę.
Pewnie tak. No ostatnio na dniach to jest do 23. Odbieramy kolejny telefon. Halo, dzień dobry. Czy też o świetle będziemy rozmawiać?
Halo?
Dzień dobry, słuchamy.
Tak, słuchamy.
Ja dzwonię w sprawie też oświetlenia, tak jak wszyscy dzwonią.
Tak, tak.
Na Kosmonautów 52 wieżowców, na siódmym piętrze światło się pali non-stop wieczorem.
A to wieczorem to chyba dobrze.
Ale nie, to są na czujniki, on się powinien zapalać jak taki, a on się pali non-stop.
A.
No to też
Coś nie jest to chyba,
Coś
coś tu
tak powiem.
jest nie halo.
trzeba w takim razie coś tu grubo, jakieś konserwacje zrobić.
Chyba jakieś grube kontrole powinny być w każdym obiekcie.
Bardzo dziękujemy.
Na siódmym piętrze na klatce schodowej się nie palą, tylko czujniki działają, a na siódmym piętrze pali się światło całą noc.
Mhm. No dobrze.
Kosmonautów polskich?
52.
52.
52 wieżowiec.
Dobrze.
Jasne.
Siódme piętro.
Dzięki wielkie za telefon.
Za chwileczkę zgłosimy to do spółdzielni.
Nie ma sprawy.
Zobaczymy, czy uda się to Do usłyszenia, dzięki.
Proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia.
No, to się gruba sprawa zrobiła z tym światłem, jak się okazuje.
Tak.
Tak.
Całe miasto na włączonym.
Prawie.
<laughs> Dobrze, że na czerwono się nie pali.
Dobrze, że nie na wstecznym.
No, chociaż na wstecznym taki bardziej podobne to białe takie światełko. Kolejny telefon i coś czuję, że kolejny telefon dotyczący oświetlenia.
Dzień dobry. Słyszymy się?
Dzień dobry.
Halo.
Tak, ja w sprawie oświetlenia dzwonię,
Słuchamy.
Mhm.
ale tym razem na ulicach.
O!
Ponieważ często całymi dniami świecą się latarnie. Ja próbowałam rozmawiać na ten temat, ale w zasadzie nie uzyskałam ani konkretnej rozmowy, ani konkretnej osoby, z którą bym mogła porozmawiać. Takie jakieś tam zbędne informacje, że tak chwilowo, że to, że tamto, a to się nagminnie powtarza. Dziękuję.
Dziękujemy, do usłyszenia.
I pozdrawiamy. No to ciekawe, tylko szkoda, że nasza słuchaczka nie dopowiedziała, na jakiej ulicy.
Na jakiej ulicy?
Jakby, droga słuchaczko, mogłabyś zadzwonić jeszcze raz do nas i poinformować jeszcze, jaka ulica. Bo się tak nie dopytaliśmy.
Nie zdążyliśmy.
No.
Często jest tak, że jak się świecą w dzień, to są jakieś albo prace konserwacyjne, albo naprawcze, no bo dziwne było, żeby po ciemku to naprawiać. No gorzej jak się świecą jeden, drugi, trzeci, kolejny dzień.
Oho, odbieramy. Halo?
Dzień dobry.
Już jestem ponownie, słyszę Państwa.
Jaka to ulica?
No świetnie.
Ulica Merkurego, wcześniej była ulica Wojska Polskiego. Także no, na kilku ulicach to zaobserwowałam, idąc w dzień. No i myślę, że warto by było to wyjaśnić. No być może, że to są jakieś tam, nie wiem, konserwacje, jakieś coś, jak ja słyszałam zawsze taką odpowiedź, ale to tak często się zdarza, że bardzo proszę sprawdzić.
Mhm. Dobrze, bardzo dziękujemy.
Dziękuję. Kłaniam
Dziękujemy.
Pozdrawiamy i dobrego dnia życzymy.
się.
Merkurego i Wojska Polskiego, tak?
Tak jest, dobrze zrozumiałeś. Tak nasza słuchaczka zaobserwowała na tych ulicach. No to dobrze. To mam nadzieję, że już oświetlenie mamy rozwiązane, co? Już będziemy...
Jesteś pewny?
Ja nie.
No, mam nadzieję, że będziemy już tylko mogli zaraz poinformować, że wszystkie czujniki zostały wyregulowane, że wszędzie ze światłem już jest wspaniale i tak jak ma być. Nie pali się, jak się do drzwi podchodzi.
Ale światło się pali.
No właśnie.
Można też palić głupa w takich przypadkach.
Można.
No ale co?
No to już nie ode mnie zależy.
Tak, to już od konkretnych osób zależy. Dobrze, drodzy słuchacze, pięknie dzisiaj się nam dzisiaj rozdzwoniliście, co nas oczywiście bardzo cieszy. I kolejny telefon.
To jeszcze nie koniec. Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Słuchamy.
Słuchamy.
O, dzień dobry, jeszcze zdążyłam się dodzwonić. Ja tak słucham w radio odnośnie tych czujników ze światłem na klatkach schodowych.
Mhm.
Podobna sytuacja może się zdarzyć, bo teraz na Piastowie dostaliśmy zawiadomienia, że w związku z wdrażaniem nowego systemu sterującego węzłami cieplnymi montowane są też jakieś czujniki w mieszkaniach w celu prawidłowego działania systemu. I będzie identyczna sytuacja co z tym światłem na klatkach. Po co takie głupoty robią? To są koszty. Te czujniki też nie zdają, prawdopodobnie nie sprawdzają się, tak jak nie sprawdzają się te na klatkach schodowych. Faktycznie zapalają się światła wtedy, kiedy ktoś tam przechodzi, nawet piesek w mieszkaniu przebiegnie, zamajta ogonkiem, to światło się zapala. I podobna sytuacja będzie właśnie z tym systemem nowym jakimś sterującym węzłami cieplnymi. Nie wiadomo, o co chodzi, wiadomo, że chodzi o pieniądze.
System sterujący węzłami cieplnymi.
Mhm.
Są firmy, które zakładają coś, ale czy to się sprawdzi, czy to będzie korzystne dla lokatorów, nie wiem.
A gdzie?
Także chciałam...
W którym miejscu?
Halo?
W którym miejscu? Jaka ulica?
Na Królewskiej będzie zakładane
Królewska.
Mhm, dobrze.
coś takiego.
I jak to się fachowo nazywa? System? Czujnik?
Już panu powiem, bo
Bo pewnie na piśmie pani to ma.
piszę tak, w związku z wdrażaniem nowego systemu sterującego węzłami cieplnymi będą montowane czujniki w mieszkaniach w celu prawidłowego działania systemu.
Mhm.
Co to ma do rzeczy moje mieszkanie czy sąsiada? Są osoby, które lubią zimno w domu. Ja na przykład mam praktycznie pozakręcane kaloryfery. Piętro niżej ktoś może mieć ciepło, bo lubi ciepło.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem. Ja też czasami sobie odkręcę kaloryfer, bo jestem chora, czy jest mi zimno, ale tu nie widzę żadnego związku z mieszkaniami.
Mhm.
O co tu chodzi, to dziwne to jest. I tak samo z tymi światełkami na klatce.
No to my postaramy się dowiedzieć.
Był przycisk. Jak?
Postaramy się dowiedzieć, o co chodzi z tym systemem zarządzania ciepłem.
No. Bo były kiedyś na klatkach przyciski, każdy szedł sobie, nacisnął tam, gdzie chciał, wszedł piętro wyżej, nie szedł, więc tam się nie zapalało. A teraz jestem na jednym piętrze, zapala się niżej, zapala się wyżej. Tak się tłumaczy, że to niby w celu bezpieczeństwa.
Mhm.
Są dwie lampy na przykład na niektórych piętrach i zapala się i jedna, i druga. I mówię, to jest dojenie z lokatorów naszych pieniędzy.
To tyle miałam. Dziękuję, miłego dnia.
Dziękujemy, miłego dnia.
Dziękujemy ślicznie.
To znaczy z tym zapalaniem takim ręcznym, bo mówię, ja w klatce mam, no to jest tak, że na całej klatce się wtedy świeci. To nie jest tak, że się świeci na przykład...
Na piętro.
Na całość się zapala?
Ta.
No jasne, że...
Ja myślałam, że co piętro trzeba nacisnąć.
Co ty? Gdzie?
Nie, nie, nie.
No na całym piętrze ci się zapala. W sensie na całej klatce. Jak zapalisz na klatce ośmiopiętrowej, no to zapala się na ośmiopiętrowej, w ośmiopiętrowym, wiesz, bloku.
No to faktycznie idziesz na parter, a na czwartym piętrze się zapala.
No tak.
No dobrze, okej.
No jak zapalasz, idziesz na parter,
No, rozumiem.
Dobrze.
to jak najbardziej. Kolejny telefon odbierałem, ale tutaj się coś
No nic.
Może jeszcze szybciutko ktoś wybierze ponownie numer.
zwiesiło. No bo to już jest 9:45,
Tak.
No, kończymy powoli audycję.
kochani, to już...
Zapalaliśmy dzisiaj światło, to czas zgasić temat dla reportera. Z 9:45 wychodzi na to.
No, ale gorąco, gorąco.
No, odbierzmy jeszcze jeden, tak.
Poczekaj, to jeszcze odbierzmy, tak rzutem na taśmę. Halo, dzień dobry, witamy.
A dzień dobry. No to chyba ostatni, jako ostatni.
Tak, jako ostatni.
Przy Alei Wolności 16 ta sama sytuacja odnośnie oświetlenia, że nawet i w dzień czy tego, to ja akurat pracowałem w jednym zakładzie za granicą, przecież są czujniki, co można wyłączyć to, czasówka tak zwana, wyłączyć to na dzień w ciągu dnia. Czy nieważne, czy to jest dzień, czy noc, i tak te światła się zaświecają, oczywiście w nocy jak najbardziej, ale w dzień to powinny być powyłączane i nie naciągać niepotrzebnie mieszkańców na koszta.
Mhm. Mieszkańców. Tak jest. Dobrze, to w takim razie dziękujemy za ten telefon. Pozdrawiamy
Dziękuję.
I czekamy na kolejne telefony w temacie dla reportera jutro.
naszego słuchacza. Ale już jutro.
Jutro od 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.